Kolejna część z zebranych fantów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No i tutaj Sławek nam opowie o nich, co tutaj jest.
No, ponownie witam serdecznie.
Od monet zacznij.
Jeszcze, jeszcze raz chciałem powiedzieć, że to jest stan mojej wiedzy, nie jest oczywiście cały czas wiadomości mogą być weryfikowane na temat tych różnych znalezisk. Niemniej jednak to, co wiem, postaram się powiedzieć. Przy niektórych znaleziskach byłem, brałem udział, widziałem podniesienia, na przykład te dwie piękne srebrne łyżeczki.
No, jedna jest moja.
Tak, jedna jest Konrada, nie wiem która, ale widać kunsztowne zdobienia, spód. No, miejsce znalezienia też bardzo ciekawe, ponieważ było to miejsce funkcjonowania kamieniołomu wapienia. Wapień wydobywany z tego kamieniołomu był używany jako topnik do wielkiego pieca w Starachowicach, a więc związane z naszym rejonem jak najbardziej. Same łyżeczki by nam może niewiele powiedziały. Był to z pewnością dziewiętnasty wiek, może początek dwudziestego.
Obkręć.
Biorę pod uwagę lata, kiedy funkcjonował ten kamieniołom, kiedy był eksploatowany, kiedy on istniał. Na pewno te łyżeczki no, są z tego mniej więcej okresu, ale ciekawostką okazało się tutaj judaika znaleziona przez kolegę Roberta. Proszę pięknie zobaczyć, tutaj mamy gwiazdę Dawida z jednej strony. Widać, że to była zawieszka, zerwana zawieszka.
Ale musisz skierować do kamery.
Skieruję do kamery, proszę bardzo, górny wierzch, zerwana zawieszka. Z drugiej strony natomiast mamy pewnie monogramy właściciela tej zawieszki, może właścicielki raczej chyba, biorąc pod uwagę piękny ten taki medalik. Monogramy z... na pewno jest P i T. P i T. Nie wiem, tu znawcy judaików mogą się wypowiadać. Y, oczywiście, no, na takie ciekawe zjawisko.
Dobra.
No, ciekawostką jest to zdjęcie przedstawiające, no już możemy mniej więcej datować, że są to lata pięćdziesiąte, a więc po drugiej wojnie. Orzełek bez korony, mundur. Widzimy orzełka też już ten z tarczą Amazonek, ale orzełek bez korony. Po otoku wiemy, że jest to podoficer.
Napis, pamiątka służby wojskowej. Raczej stawiałbym na artylerię. Widzimy tutaj jakąś może i samobieżna. Widzimy czołg, widzimy, a więc, ale otok. I tutaj pokazuje, że są to wojska raczej wewnętrzne, czyli te nadwiślańskie, ale no niekoniecznie. Lata pięćdziesiąte taki wzór mundurów był jeszcze używany. Zaglądamy od spodu, jest napis, a więc jest jakaś dedykacja. Komuś to było dedykowane. Niestety warunki przetrzymywania tego zdjęcia po podobizną, no da się rozczytać oczywiście. Ofiaruje swoją podobiznę ktoś tam i mamy podpis.
No ale to już...
Ale no ciekawa pamiątka z epoki. Na pewno gdzieś lata pięćdziesiąte.
Ja tutaj patrzę na te dwa rysunki. Jednym jest czołg, a w drugim jest działo na dole, ale na górze jest statek i nie wiem, co jest tutaj po prawej stronie.
Armata. A więc na pewno... Aha, czyli w ogóle nie przyglądałem się górze.
Nie wiem, czy nie samolot.
Czyli ogólnie, czyli ogólnie siły zbrojne.
Tak mi się wydaje, że samolot. Także pamiątka taka ogólna.
Podejrzewam, że fotograf miał gotowy wzór, szablon, gdzie tylko wkładał zdjęcie i tak to wychodziło.
Tak, które wklejał zdjęcia.
No, zgodnie, że patrzymy tutaj na drugi rząd tych naszych ciekawostek. Jest ciekawa wpinka. Wpinka, widzimy agrafkę, agrafkę, agrafkę do kamery, a więc na pewno wpinka.
Musisz do kamery pokazywać.
Widzimy postać, no niestety, ja nawet rozczytać można. Ja widzę cyrylicę, widzę napisy rosyjskie.
Jakaś rosyjska wpinka.
Wpinka raczej to nie będzie militarna, będzie jakaś, ale coś, skoro jest postać, jest coś, czyli jakaś, nie, nie aluminium, aluminium.
Aluminiowa na pewno, więc
Aluminium nie było stosowane bardzo, jeżeli chodzi o tutaj czy pierwszą wojnę światową przez Rosjan, chyba że odznaka jakiejś uczelni może być, ale to nie wiem, nie chcę się tutaj wypowiadać dokładnie, niech fachowcy się wypowiadają. Kolejne widzę, to już jest nabijka. Nabijka widzimy po ładnie zachowanym bolcu, a więc z pewnością była to nabijka, szkatułka, coś drewnianego. Biorąc pod uwagę motyw, ozdoba. Ozdoba, ja bym tak stawiał szkatułki, może jak szkatułki, ale musiała być, skoro z pewnością znalezione to było gdzieś w lesie, gdzieś przy tych traktach, duktach leśnych, może to był strój, no nie wiem, karety, wozu jakiegoś, czy dyliżansu, czy czegoś i może to akurat odpadło skrzyni, która, kufer podróżny, no bardzo dobrze może powiedziałeś, i raczej to ja bym tak ten kufer podróżny, który z tyłu był włożony, z pewnością był takimi czymś zdobiony.
albo jakiejś skrzyni.
Tu mamy coś podobnego, Tylko widzimy, że nie wiem, może ktoś cofał, może było zawadzone, brakuje już tego bolca i brakuje, to się ukruszyło. A więc być może ktoś ten kufer ściągał, może go chwila popas dla koni, ale to jest coś, coś podobnego też. Fragment, tu już mamy dewocjonalia, fragment charakterystycznego. Już widziałem kilka takich krzyżyków. Tu mamy górną jego część.
Pokaż do kamery.
Górną część. Po kształcie widzę właśnie te takie eliptyczne, eliptyczne kształt krzyża.
I na drugą stronę.
Tu on w, o, tak w oryginale powinien mieć gdzieś taką długość. Brakuje tej dolnej części, gdzieś tam może jeszcze czeka na odkrycie. Natomiast
Kształt, datowanie, na jaki okres to może być.
no, widzę napis pamiątka, a więc pamiątka, biorąc pod uwagę, co jest umieszczone, a więc symbol Matki Boskiej mamy tutaj po tej stronie, dokładnie, jeżeli tam kamerka to uchwyci,
Musiałbyś na ręce położyć, żeby wtedy, wtedy by było lepiej.
no położę na ręce, czy może na tym, no nie wiem, czy ostrość, ta strona tego, to ramię krzyża.
No nie chcę właśnie wyostrzyć bardzo.
Mamy kielich, czyli ofiarowanie.
Połóż na chwilę.
Może tak, zwiastowanie, ofiarowanie i chyba śmierć, męka. Żywot Jezusa może pokazuje tutaj, jeżeli chodzi o ten krzyż. Z pewnością jest to dziewiętnasty wiek. Tak według mnie, ale mogę się troszeczkę mylić w datowaniu, ale bardzo pięknie zachowana ta górna część. Widzimy właśnie te takie elementy charakterystyczne dla tej epoki, tego typu krzyżyka. Kolejną rzeczą, <laughs> myślałem początkowo, że jest to naparstek, ale to nie będzie naparstek.
Nie. To jest fragment fajki.
Fragment fajki. Mówi, że to jest fragment fajki.
Tak mi się wydaje. Zaraz sprawdzę.
Nie wiem, element fajki.
Element fajki jest napisane.
Jeżeli to miałby być element fajki, ja bym powiedział może cybucha nie, ale jeżeli patrzę, bardziej mi to coś przypomina zakończenie jakichś troków, a więc sznurek, obciążnik do wiązania i bardzo taki ładnie zdobiony, mosiężny coś.
Na co tobie to wychodzi?
Raczej, raczej mi się wydaje, że to nie do fajki.
No nie wiem, tak jest opisane, więc zobaczymy, co powie W K Z.
Ale, mo- ale mogę się mylić. Może tak, może ktoś widział tak. Tu z kolei widzimy, no, po czyszczeniu też jakieś motywy ozdobne, dekoracyjne. Ja pokażę. Z pewnością było to zakute na jakimś pasku. A więc pasek, mógł to być pasek Od czapki przy otoku. Być może, że jest to herb tutaj, nie wiem, trzeba to dokładnie oczyścić.
No tu już pokaza-, konserwator zabytku będzie się tym zajmował.
Widać, że, widać, że na pewno albo był to jeden z wielu elementów na pasku, który był gdzieś tam umieszczony jako ozdoba. Z pewnością. No, pasek się nie zachował, ale za to widzimy, że jest to całość, w miarę całość ładnie zachowana. I na pewno starsze <laughs> niż dwudziesty wiek, na pewno to jest starsze. No ciekawostką jest tutaj, zastanawialiśmy się z Konradem, co jest to. Ale pięknie zachowany napis wytwórcy Wujackowski Varsovii, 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 Wujackowski. Nie wiem, trzeba by sprawdzić tego wytwórcę, co on takiego produkował, ale według mnie jest to taka jakby jego reklamówka, jego tej wytwórni, która bardzo mądrze tu Konrad też powiedział, jeżeli to jest element od tego urwany, może to były jakieś szczypce. Być może szczypce do kostek cukru, tak.
Do cukru, do...
Brakuje drugiego elementu, jest łamany, ale to można się tak skłonić, że to było to było to. To były do cukru. Ale to ciekawe, też rzadko spotykany przedmiot. Wiemy, że Warszawa, Jackowski, trzeba by po prostu wujek Google, tak, i zobaczyć tą wytwórnię. Ja osobiście nie znam tej wytwórni. Bardzo mi zaciekawiło, jak wyjmowałeś ten przedmiot, Konrad. Po kształcie z pewnością wiem, że jest to końcówka paska. Widać, że tu była zakuty pasek. Widać ślad po zerwanym nicie.
Jest on chyba nawet z drugiej strony.
Tak, ale ciekawostką jest kształt. Dwa właściwie. Sam ten otwór tutaj z tym takim stożkiem wciętym, co już mi taką troszkę podpo- podpowiedź, ja pokażę tak, o może w pionie.
Pokaż troszeczkę bardziej tutaj. O. Dobrze, dobrze, teraz ładnie widać.
O, ładnie widać tutaj ten, w tą stronę. To idzie, to jest jeden element, za chwilkę powiem, gdzie takie coś podobnego widziałem.
Mhm.
Ale kolejną ciekawostką, nie wiem, gdzie jest tam metryczka od tego znaleziska, ale bardzo ciekawy jest ten wzór dalej. Te trzy takie półokrągłe, o już Konrad, tu masz ściągawkę, metryczka, powiesz, gdzie to znalezione?
Element Pickelhaube.
Tak, no właśnie tu po prostu wyprzedziłeś mnie. Element Pickenhauby, bo widzimy, zobaczcie, to są te ozdobne jakby łuski, tego brakuje tych elementów, bo to było mocowane na Pickenhaubie o w ten sposób nad daszkiem. Podobna część była z drugą stroną łączona. Ozdobne. Brakuje tutaj tych więcej łusek. Ale z pewnością i ten kształt, tu było taką rozetą, jeszcze tą przymocowane do tego skórzanej tej Pickenhauby.
Do tej, do, powiedzmy, hełmu skórzanego i element ozdobny nad daszkiem. No to wiemy, no Pickenhauba to jest początek dwudziestego wieku, koniec dziewiętnastego. Yy, używali tego, no my znamy z, z, od Prusaków, prawda, coraz, ale Austriacy też mieli Pickenhauby. Nie wiem, jeszcze raz, wiem, że element Pickenhauby zależy gdzie znaleziony, ale bardzo ładnie zachowany. Mosiężny rzecz. Podobna rzecz, też tutaj mamy mosiądz, klamerkę. Klamerka tak po wielkości na pewno służyła jakiś skórzany pasek. Tu się zachowało, ona pięknie się zachowała, w pięknym stanie, ale mamy nawet ten drucik, który tam gdzieś wchodził w tą dziurkę w pasku. Być może uprząż końska, raczej tak, raczej to nie jest jakiś pasek od spodni czy osobisty.
Pokaż ją tak ładnie do kamery. Mhm.
Ja bym tutaj powiedział, że to jest od uprzęży końskiej, który się tam gdzieś zerwał kiedyś i odpadł. I, i, i dzisiaj, no mosiąc, mosiąc oczywiście, mosiąc.
Materiał mniej więcej.
Pięknie zachowany, spatynowany mosiąc. No i tutaj rzecz, która bardzo zawsze tu lubię oglądać, kominki do fajek. Zobaczcie, pięknie wykonany kominek, zachowany mamy tutaj. Nie ma co prawda tej spodni, ale sporo drewna się zachowało. Zobaczcie, przykryty kominek, zamknięcie, otworki, żeby ten tytoń się ładnie tam nam nie wygasł w tej fajeczce. No tutaj to już tych typów, tych kominków to jest mnóstwo.
Mnóstwo.
<clears throat> Pozdrawiam wszystkich kolekcjonerów tych kominków. Chciałbym, żeby ktoś się pochwalił swoimi kolekcjami, bo szczerze powiem, no bardzo ciekawe. Nie wiem, czy sam nie zacznę kolekcjonować kominków, żebym na starość jeszcze tytoniu nie palił, ale może, czemu nie, kto wie.
Kto wie.
No, rzecz bardzo ciekawa, bardzo ciekawa. Widzimy, że to raczej była część zewnętrzna, bo wiadomo, ta, i temperatura tak, i drewniana fajeczka gdzieś tutaj wyrzeźbiona.
Na fajeczce.
No raczej też bym się skłonił dziewiętnasty, początek dwudziestego wieku. Piękna kominek do fajeczki. Tu zastanawiałem się, jak Konrad rozkładał. No niestety moje oko jest troszkę zjechane, ale pięknie zachowana plomba. Plomba ołowiana. Widać, że została zerwana i porzucona po prostu. Widzimy po kształtach, no nie wiem, tutaj może gdzieś pod lupą, gdybyśmy mieli, może coś byśmy więcej rozczytali. Na pewno, nie wiem, co tam Konrad ściągawkę podpowie.
Nie, jest tylko plomba ołowiana.
Plomba ołowiana, ale no, ja bym tutaj powiedział, że to jest jakiś może herb.
Jak mi pokażesz, to ja spróbuję to nagrać.
Herb, proszę, ja po prostu, może ktoś więcej by powiedział.
Ja spróbuję to na ręce zrobić.
Po napisach i tutaj po, po czcionce to raczej starsze niż dwudziesty wiek mi się wydaje i, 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 i bardzo ciekawe.
Nie chcę wyostrzyć. Niestety kamera nie chce złapać na tym zoomu ładnego, może tutaj, ale też nie. Spróbuję później zrobić zdjęcie i na zdjęciu to zrobić. Pokazać.
Nie znam opisu, nie znam okoliczności znalezienia tego guzika, ale
Tu trzeba uważać, bo niestety ta wierzchnia część odpada.
tak delikatnie to jest dwuczęściowe właśnie, jest taka nabijka, która odpadła, ta korona, ale biorąc pod uwagę kształt tej korony, wykonanie guzika, o mamy właśnie, może, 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 może ja sobie niestety tą koronkę muszę odłożyć, żeby nam nie zagubić, ale mamy pięknie zachowane bicia od środka. Wytwórcy, Busz, napis wykonany w języku polskim i cyrylicą w języku rosyjskim dużo nam już mówi. To będzie dziewiętnasty wiek. Polityka intensywnej rusyfikacji, a więc po powstaniu styczniowym z pewnością jakiś liberyjny musiał być płaszcz, musiał być duży płaszcz.
Zobaczcie, jak się odznaczyła tutaj korona.
Wytwórca, skoro ma y, jego, tak jak szyldy były na wszystkich sklepach z tamtego okresu w miastach dawnego Królestwa Polskiego, wtedy już się nazywał Przywiślański Kraj. Widzimy nazwisko w języku rosyjskim, polskim, a więc na pewno
Tak jak w lalce.
po powstaniu, a więc lata, może być koniec sześćdziesiątych lat dziewiętnastego wieku, na pewno nie wcześniejsze. Ten guzik.
Tak jak w lalce, w, w lalce sklep Wokulskiego.
Tak, Wokulski, Wokulski właśnie, dobrze powiedziałeś. To z pewnością tak jest.